Cześć, nazywam się Aleksandra Chołody i jestem terapeutą medycyny integralnej. Dzisiaj opowiem Ci o tym, co robić, jeżeli cierpisz na obfite menstruacje. Czy miałaś tak, że niejednokrotnie prawie spaliłaś się ze wstydu ze względu na to, że po prostu cieknie z Ciebie strumieniami? Albo byłaś na jakiejś imprezie towarzyskiej czy u znajomych i okazało się, że siedzisz na krześle i nagle czujesz po prostu, że, jak to ładnie mówią, się leje. I zaczynasz mieć ogromne obawy przed tym, żeby wstać z krzesła, no bo nie wiesz, czy za chwileczkę będzie Ci jeszcze bardziej wstyd, czy może jest szansa, że zdążysz dojść do łazienki. Jedna z moich pacjentek przyszła do mnie właśnie z problemem obfitej menstruacji. Opowiadała mi o tym, jak bardzo jest to dla niej krępujące, jak wszystkie tampony czy podpaski podpisane super plus, ekstra chłonne i tak dalej, to był jej jedyny tak naprawdę wybór i to jeszcze taki, który i tak musiała wymieniać co 2 godziny, bo już czuła, że po prostu wewnątrz gromadzi jej się niesamowita ilość krwi. Opowiadała mi również o tym, jak bardzo jest to dla niej męczące, jak wychodzi do znajomych, albo jakikolwiek wyjazd za granicę, czy nad jezioro, czy nad morze, czy nawet głupie wyjście w góry powodowało ogromny stres. Po pierwsze, czy będzie gdzie się przebrać, po drugie, czy zdąży się przebrać, zanim reszta grupy, z którą jest, zda sobie sprawę z tego, że tak powiem, przeciekła. Kiedy ta pacjentka do mnie przyszła, zaczęłyśmy współpracować, ponieważ medycyna wschodnia bardzo dobrze zna problem obfitych miesiączek. Oczywiście musiałyśmy zacząć od zmiany diety. Czym jest spowodowane to, że okres wypływa z nas z nadmiernej ilości? Przede wszystkim, moja droga, mówi się o tym, że jest to coś, co w medycynie chińskiej zwane jest tak zwanym gorącem macicy. Co to może oznaczać? To może oznaczać to, że Twoja macica po prostu w takiej ilości produkuje krew i jest w jej wnętrzu tak gorąco, że po prostu chce ją z siebie wyrzucać. Może być również tak, że w Twojej macicy znalazł się jakiś patogen i również w ten sposób organizm reaguje, aby wyrzucić go z siebie. Zobacz, co się dzieje, kiedy jesteś przeziębiona, kiedy jesteś silnie przeziębiona. Twój organizm zaczyna doprowadzać Cię do stanu gorączki. To nie po to, żeby coś Ci utrudnić albo żebyś czuła się fatalnie, tylko po to, że patogeny bardzo często giną w wyższej temperaturze. I tak samo zachowuje się Twoja macica.
Inną przyczyną problemu może być z medycyny chińskiej coś, co nazywa się niedobór przemiany metalu. W medycynie chińskiej mamy 5 przemian, 5 żywiołów, różnie to się nazywa. Mamy drzewo, ogień, ziemię, właśnie metal i wodę. Każde z tych żywiołów odpowiada za troszeczkę inne narządy i pełni inną funkcję w naszym organizmie. I metal wpływa przede wszystkim na to, żeby trzymać w ryzach to, co powinno być trzymane. To znaczy, jeżeli masz nadmierną potliwość, to najprawdopodobniej masz problem z przemianą metalu. Jeżeli masz żylaki albo częste pajączki na skórze, na skórze twarzy, na nogach, również warto się zainteresować właśnie przemianą metalu. I teraz Twoim zadaniem będzie wzmocnić ten metal. Za chwilę Ci powiem, jak to zrobić. Jeszcze inną przyczyną dolegliwości tych obfitych okresów może być nadmiar spożywanych przez Ciebie ostrych przypraw. Wszystko to, co będzie bardzo pikantne, będzie bardzo rozgrzewać organizm i wprowadzać do organizmu dużo tak zwanej energii yang, czyli energii dynamicznej, energii, która po prostu odpowiada za ruch, za wyrzucanie z siebie, za ekspresję. I jeżeli będziesz miała jej za dużo, co będzie spowodowane najprawdopodobniej właśnie dużą ilością przypraw i ostrych, pikantnych potraw, to możesz mieć problem właśnie z tym, że ta menstruacja będzie nadmierna i męcząca. I teraz, moja droga, już wiesz, co może być przyczyną, natomiast nie zostawię Cię z niczym, dam Ci również rozwiązania na to, co możesz zrobić, żeby ta obfitość ustała, żeby ten okres już nie był męczący, żebyś nie była przerażona tym, że macie wyjechać na wakacje albo do znajomych, a to są dni, kiedy Ty będziesz miała okres. Przede wszystkim musimy delikatnie schłodzić organizm, ale nie będziesz wchodzić do wanny z lodem, tylko będziemy jeść rzeczy, produkty takie, które również będą działać delikatnie wychładzająco. W związku z tym jedna z rzeczy, którą Ci bardzo serdecznie polecam, to chlorella albo spirulina. To są mikroalgi morskie, które mają działanie termikę właściwie lekko wychładzającą. I spożywanie ich nie dość, że będzie wpływało bardzo pozytywnie na Twoją krew, ponieważ te mikroalgi mają naprawdę mnóstwo składników odżywczych i witamin, to jeszcze będą one delikatnie wychładzać Twój organizm od środka i będą wychładzać Twoją macicę, dzięki czemu nie będzie ona taka rozbuchana. Dalej warto, żebyś zainteresowała się surowymi warzywami oraz owocami. Jedzone na surowo również będą miały termikę chłodną raczej. Do tego jeszcze warto dodać napar z pokrzywy, który będzie działał wychładzająco, albo z mięty, która też będzie wychładzać.
Wszystko, co z morza, również będzie działało wychładzająco na macicę, dlatego warto, żebyś stała się fanką ryb, fanką alg morskich, fanką aloesu i owoców morza. Te produkty również będą wpływały na wychłodzenie macicy i okres automatycznie przestanie być tak obfity. Co możesz zacząć robić, żeby ustały obfite miesiączki? Zacznij wprowadzać te produkty regularnie, a zobaczysz, że po miesiącu czy dwóch, może nie z pierwszym okresem, ale z kolejnym, powinnaś odczuwać już dużą ulgę. Bardzo Ci dziękuję. Zapraszam do oglądania kolejnego odcinka, który będzie oczywiście w przyszły poniedziałek. Dzięki.